Rozpoczynamy program samorządowy miasta Skierniewice. W przededniu Dnia Kobiet Państwa, także moim gościem jest prezydent miasta Skierniewice, pan Krzysztof Jażdżyk. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Specjalnie zaznaczyłem, że ten Dzień Kobiet się zbliża, aczkolwiek tutaj wychodzimy wszyscy z założenia, ta męska część załogi, wraz z panem oczywiście, że Dzień Kobiet obchodzimy trzysta sześćdziesiąt sześć dni w roku, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Tak, każdego dnia mamy Dzień Kobiet, jak najbardziej. No ale ten kulminacyjny moment to jest oczywiście teraz w najbliższy piątek w naszym tutaj Centrum Kultury i Sztuki. Mamy trzy koncerty. Będzie przeszło tysiąc, tysiąc, tysiąc pań korzystać z tych koncertów. Wystąpi Elvis Presley z najlepszymi coverami. Też jest, też jest akcent skierniewicki. Ale też to jest, co jest bardzo ważne, oprócz oczywiście tych koncertów i tej takiej kulturalnej propozycji, będzie też pomiędzy koncertami można porozmawiać, też uzyskać porady, będą z dziedziny psychologii, tak, że będą specjaliści i będzie można też jakby troszeczkę oprócz samej kulturalnej kwestii zasięgnąć opinii, porady, być może umówić się też ze specjalistą. No, to jest dzisiaj chyba ważna, ważna kwestia w naszym życiu i wśród młodych, i wśród dzieciaków, i wśród dorosłych. Więc staramy się też przy takich eventach, przy takich uroczystościach jak właśnie Dzień Kobiet również przeplatać takimi bardzo ważnymi kwestiami dla, myślę, dla każdego z nas.
Ja zauważyłem, że akurat już tego typu inicjatywa pod tytułem Dzień Kobiet, te koncerty, one się już na stałe wpisały w taki kalendarz wydarzeń miasta.
Tak, to, to jest już jakby, to, to już jest wpisane, jak pan powiedział, tutaj, tutaj e, staramy się corocznie, żeby ta oferta była jak najlepsza, żeby nasze skierniewiczanki też czuły się, że, że nie tylko w domu pewnie e, najbliżsi e, w tym momencie, w tym dniach ich wspierają, ale również i też składają życzenia, ale również my jako samorząd staramy się tutaj doceniać. Zresztą jeden z takich, e, myślę, że podziękowań dla naszych pań to jest chyba, nie wiem, czy to nie będzie jedyne takie rondo w Polsce, bo nie słyszałem o tym, ale, ale też właśnie w piątek o godzinie czternastej skrzyżowanie ulicy Widok, Skłodowskiej, Czerwona, to rondo, duże, ładne rondo będzie właśnie nosić nazwę Miasta Kobiet. I to jest takie podziękowanie dla, dla pań, bo, bo przecież skierniewiczanki, panie ze Skierniewic bardzo mocno się angażują w życie miasta, w rozwój naszego miasta, w, w jakby w też tą profilaktykę. I nie mówię tylko o raku piersi, ale mówię też o, o różnego rodzaju innych schorzeniach, jak i również wszystkie akcje charytatywne, gdzie jest potrzeba komuś pomóc, kogoś wesprzeć, to, to zawsze nasze panie są chętne i, i, i zawsze pomagają, więc serca mają ogromne i też chcemy jakby tutaj podziękować. To nie jest przypadek, że Skierniewice to są właśnie miastem kobiet. Taka jest nasza nazwa i, i, i taki trochę hołd dla naszych pań. Oczywiście, jeżeli panie mają, któraś z pan, z pań ma czas, to oczywiście zapraszamy o czternastej na, na, na skrzyżowanie, bo będziemy uroczyście wkopiemy tą tablicę właśnie już z tą nazwą.
Panie prezydencie, tutaj mówimy dużo na temat tego aktywności kobiet w Skierniewicach, co jest wyrazem między innymi właśnie ta nazwa, która będzie nadana jednemu z traktów komunikacyjnych. Natomiast ja zauważam jedno, inicjatywy oddolne mają zawsze zielone światło, jeżeli chodzi o ratusz. Te inicjatywy, które przynoszą jakąś wartość.
No taki jest samo, taki powinien być samorząd, więc jakby to każda taka inicjatywa, która jest y, przez y, mieszkańców tutaj przedstawiona, czy jakiś pomysł, i tutaj czy kobiety, czy to nie ma tu już płci jakby znaczenia, tak?
Mhm.
Oczywiście chodzi o naszych mieszkańców, no to my, my się w to włączamy, no bo, bo do, gdzie, ma, gdzie mają mieszkańcy przyjść? No do samorządu, no tutaj szukać wsparcia, e, tutaj starać się <clears throat> e, gdzieś zaszczepić nas tym pomysłem, jeżeli on naprawdę jest, a, a w większości to są naprawdę fajne pomysły, czy też fajne rozwiązania, bo, bo nie mówimy tylko o kulturalnych kwestiach, eventach, ale również o rozwiązaniach w mieście, o rozwoju naszego miasta. To my się też do tego mocno zapalamy, wspieramy, szukamy środków zewnętrznych. Służby nasze realizują to i, i wspólnie się z tego cieszymy. No, no to jest, czy przy inwestycjach, no weźmy dzisiaj skatepark, tak? Gdzie, gdzie młodzież, gdzie młodzież jakby tak naprawdę może nie przy, przy, przyniosła nam gotowy projekt, ale jakby taką wizualizację, jak to powinno wyglądać. I, i to dla nich jest, więc no to, to nie może być tak, że my sobie dzisiaj wymyślimy coś, bo my uważamy, że, że tak będzie lepiej. Nie, to ma służyć skierniewiczankom, skierniewiczanom i ja się z tego cieszę i to jest naprawdę to, co ja uważam, co jest taką solą samorządu i tak to powinno wyglądać.
Budżet obywatelski chyba też jest wyrazem tego, ponieważ akurat ostatnie dni to między innymi oddanie do użytku pomieszczenia, które zostało wyko- był wykorzystany budżet obywatelski. Chodzi o placówkę opiekuńczo-wychowawczą DOM i
No tak, tak, no to też to, to nasze dzieciaki również i, i tutaj <clears throat> to pomieszczenie udało się fajną kuchnię zrealizować i do tego służy budżet. Ten budżet naprawdę bardzo dobrze funkcjonuje w naszym mieście. Wiele tych pomysłów, wiele tych projektów, patrzymy, to są tysiące, naście tysięcy osób, które bierze udział w głosowaniu, tak? Czyli to nie jest coś anonimowe, że decyduje o tym kilka czy kilkanaście osób. Ogromna rzesza naszych mieszkańców. Te rzeczy, które uważają, że dla nich są najważniejsze, przyziemne, gdzieś takie, ja nie mówię o dużej drodze, o wiadukcie, o jakimś tam dużej inwestycji kubaturowej, bo to i tak to jest realizowane jakby odgórnie, widzimy te potrzeby, natomiast takie te oddolne y, są właśnie z budżetu obywatelskiego, to się znakomicie sprawdza i, i no co ja mogę powiedzieć, no tak to właśnie powinno wyglądać.
Panie prezydencie, tutaj nawiążę jeszcze, wrócę do tego tematu głównego naszego dzisiejszego spotkania, do Dnia Kobiet, do świętowania. I tak zastanawiam się nad tymi różnego rodzaju grupami, które na przykład jeszcze kilka lat temu, tak jak Amazonki, no to była ta grupa, którą widzieliśmy, że istnieje, że funkcjonuje, że zrzesza kobiety, które przeszły trudne choroby onkologiczne. Teraz Amazonki i inne stowarzyszenia, które działają na terenie miasta, one stanowią tą siłę przewodnią, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, czy to Dnia Kobiet, czy też tego, co się w październiku dzieje, czy też inne inicjatywy, które na terenie miasta mają miejsce.
Tak, no Amazonki to bardzo silne kobiety i one też jakby tak pozytywnie zaszczepiają też inne grupy, inne osoby.
Taką, no, takim, taką siłą, taką walką, że nie wolno się nigdy poddawać, zawsze trzeba walczyć i, i na końcu tej walki z reguły jest zwycięstwo i one to pokazują. Inni też jakby no, przejmują to i, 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 i rzeczywiście tych grup, które reprezentują panie, jest bardzo wiele w naszym mieście. Skupia też jakby, no, skupiają różne inicjatywy, tak? Też tutaj nie tylko, nie tylko te prozdrowotne. No, ja się z tego cieszę i mogę tylko pogratulować i, i jakby jestem do dyspozycji.
Panie prezydencie, teraz o, przejdę do rynku, ponieważ mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, że wykonawca już wchodzi na rynek, teraz widać już pierwszy efekt, oprócz tego, że jest to wszystko ogrodzone, to już zaczyna być wymieniana nawierzchnia.
No tak, no już plac przyjęty, już prace się zaczęły, także już tutaj no nie ma, no, no co, no to jest normalna inwestycja, no nam zależy, żeby ona jak najszybciej była skończona, żeby wykonawca do wakacji to nam zrealizował, żeby mieszkańcy mogli już w upalne dni, w wakacje cieszyć się cieniem tych drzew i w ogóle jakby tą całą zielenią, która będzie w rynku. Stąd no myślę, że państwo też już chyba tutaj, będę nieskromny, przekonali się w mieście, że my te inwestycje robimy szybko. Wiadukt w rok, stadion w rok z kawałkiem, drogi do, maksymalnie do roku, takie przebudowy gruntowne. Więc i z rynkiem będzie to kilka miesięcy i będziemy mieli gotowy rynek, czyli jakby zielony.
Pańskie oko konia tuży, wystarczy, że stanie pan w oknie i widzi.
No jest przed ratuszem, więc jakby to tutaj wykonawca nie ma lekko, bo, bo my cały czas na to patrzymy.
Tak. <laughs>
Zresztą prezydent Eugeniusz Góraj, <clears throat> jak, jak, jak przy wszystkich inwestycjach to nadzoruje i myślę, że nie obawiam się tego, że to będzie zrealizowane w terminie i w jak najlepszej jakości.
Proszę mi powiedzieć, ponieważ akurat gro pracowników skierniewickiego magistratu stanowią kobiety. Tutaj akurat z kobietami pan współpracuje. Czasem bywa to współpraca szorstka, jak na przykład z panią skarbnik, ponieważ wiadomo, że ona w takim...
Nie, to nie jest tak.
Nie?
Pani skarbnik musi być takim trochę żandarmem w każdym urzędzie, stać na straży tych wydatków i finansów naszego miasta. Nie ma szorstkiej współpracy, ja ją bardzo szanuję. Jest bardzo doświadczoną, merytoryczną osobą i, i wszystko tak naprawdę to my odpowiadamy za miasto, tak osobiście ja i pani skarbnik.
Mhm.
Więc, więc oczywiście praca z paniami jest dla mnie naprawdę, to jest dla mnie przyjemność, bo, bo akurat jeżeli chodzi o Urząd Miasta, to wszystkie panie są bardzo merytoryczne i, i naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o rozwiązywanie problemów różnych, to zawsze chętne. Więc e, dla mnie to super, zresztą kobiety łagodzą obyczaje, więc jakby tutaj ja się z tego cieszę, a mam nadzieję, że mieszkańcy również, którzy korzystają z naszego urzędu, po, e, potwierdzą moje zdanie.
To na koniec jeszcze te życzenia dla płci pięknej, ponieważ akurat one świętują ósmego marca i z pewnością ta brzydsza część naszego społeczeństwa, tak, my będziemy w jakiś sposób je wspierać akurat nie tylko tego dnia.
Czyli my. Czyli my. My tak. Ja, ja właśnie życzę wszystkim paniom, żebyście panie czuły to wsparcie. W życiu są i te dobre, i te trudne chwile, to oczywiście te, te dobre, no to żeby było jak najwięcej, ale w tych trudnych to żebyście zawsze czuły to wsparcie, że jest ktoś obok, że, że pomoże przejść czasami trudną chwilę, że tak powiem, bez jakiegoś uszczerbku, żebyście były zawsze szczęśliwe, wesołe żeby dla was świeciło słońce i żebyście się realizowały jak najlepiej, rozwijały w swoich pomysłach, planach, swojej karierze, bo, bo to jest naprawdę też czas dla pań, szczególnie w naszym mieście, ale, ale, ale myślę, że wszystkiego, wszystkiego najlepszego. No i żeby zdrowie wam dopisywało, żeby nigdy nie było sytuacji takich trudnych ze zdrowiem, bo to zdrowie jest najcenniejsze, <clears throat> najważniejsze. Uśmiechu, uśmiechu, jeszcze raz uśmiechu.
A życzenia składał prezydent miasta Skierniewice, pan Krzysztof Jażdżyk. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.